Witamy dzisiaj z Lublina. Jesteśmy z naszymi kamerami tutaj na 15. Festiwalu Sztukmistrzów, dokładnie Karnawale Sztukmistrzów w Lublinie, który odbywa się od 27 lipca.
Już 15-letnia tradycja festiwalu Karnawał Sztukmistrzów to coś, z czego jesteśmy dumni.
Karnawał ma już 15-letnią tradycję. 15 lat temu ta inicjatywa była taka jeszcze niepewna, nikt nie wiedział, czy to się spodoba, ale pojawili się cyrkowcy, pojawili się artyści i Lublin pokochał cyrk.
Festiwal łączy kulturę i sport ekstremalny, przyciągając pasjonatów z całego świata.
Program mamy bardzo bogaty. Urban Highline Festival to jest jakby oddzielna idea, spotkanie slacklinerów z całego świata. Oni to naprawdę traktują Lublin jako mekkę, gdzie zaczynają chodzić po taśmie, bo to jest ważne, żeby mówić, że to jest taśma. I tutaj corocznie się spotykają. Ale my budujemy tutaj z zespołem Warsztatów Kultury festiwal cyrkowy, cyrku współczesnego. No jest to cyrk, który skupia się na opowieści, tu nie zobaczymy tresury zwierząt, spektakle niekoniecznie zawsze mają formułę zabawowo-rozrywkową, często też po prostu podejmują ważkie tematy w takiej formie performatywnej, teatralnej. Ludzie odkrywają, jak zróżnicowany, jak bogaty jest język cyrku i jak fantastycznie opowiada nasz świat właśnie w formule takich spektakli i jak się to porówna trochę śmiechem, trochę z zadumą, to naprawdę daje taki pełny obraz, że to już nie jest ten cyrk, który kojarzymy ze zwierzątkami z czerwonym nosem, z klaunem i no często przypisuje się taką kulturę jako kultura niska, a to na pewno tak nie jest w tym momencie.
Prosie dźwigało się, a ta kaczka mówi tak, że chcesz spać, wiadama, a ta kura złoto pióra po sadzie chodziła, kurczęta wodziła.
Na festiwalu nie brakuje również wyjątkowych smaków.
Tak, jestem samym majstrem, wymyślicielem tego wszystkiego. To mój pomysł jest od A do Z. No i jesteśmy z OSP, czyli z obłędnie smacznego pętka. <laughs> Pętko kiełbaski prosto z ogniska. Kiełbaska jest dla nas specjalnie robiona w małej masarni, nie jest żadną wyprodukowaną parówką. Do kiełbaski, kiełbaskę dajemy do bułki i trzy dodatki, czyli ogóreczki, cebulka, jalapeno oraz sosy ze stolika. Nakładamy sobie odwrotnie niż na każdej stacji, czyli co chcemy, ile chcemy. Mamy również jak to z ogniska Mamy również ziemniaczki, tak jak się kiedyś to je robiło. Do ziemniaczków dostajemy sól i masełko, jak to być powinno. I również dodatków bierzemy co chcemy, ile chcemy. I ludzie tu na mnie czekają, tak? Ponieważ mam dobre jedzenie, jestem charakterystyczny, czego się nie da ukryć. No jestem tu po raz piąty i widzę, że idzie to w bardzo dobrą stronę, nadal żyje bardzo fajnie ten festiwal, naprawdę kulturalnych ludzi. Mam nadzieję, że tu już wrócę jeszcze nie raz.
Highlinerzy z całego świata przyjeżdżają do Lublina, aby uczestniczyć w festiwalu.
Na UHF-ie jestem już czwarty raz z rzędu. Uwielbiam ten festiwal. Uważam, że jest to jeden z najlepszych festiwali slackline'owych w Polsce i na świecie. Uwielbiam społeczność, uwielbiam to, co my robimy i że dajemy energię innym ludziom. W naszej historii osoby z ponad 70 krajów przyjeżdżały do nas, żeby właśnie poznać nasze miasto, naszą kulturę i zobaczyć, jak my się tu bawimy. W tym roku zapisało się około 120 osób przyjezdnych. No, do tego trzeba doliczyć około 30 osób z ekipy naszej organizatorskiej, która też bierze w tym udział. Nie tylko przygotowuje, ale też czasami staramy się trochę czerpać z tego. Więc tak około 150 osób myślę, że jest. Tutaj mamy od 17 do 90 metrów taśmy mają. Tutaj mamy w miarę nisko, bo tutaj jest powiedzmy 7-9 metrów na Trybunale, gdzie się znajdujemy. A najwyższe mają około 40 metrów na Urzędnikach nad ulicą Wieniawską.
Highlinerzy znają to wydarzenie nawet w tak odległych krajach jak Singapur.
Been highlining since past 2 years.
Uprawiam highlining od 2 lat i festiwal to świetny sposób na trening i zabawę. Trenuję w domu, kiedy tylko mam czas. Przyjechałam tu z powodu festiwalu Urban Highline Festival. Uwielbiam to miejsce. Atmosfera jest naprawdę wspaniała. Festiwal taki jak Highline to świetny sposób na poznanie kultury i architektury takiego miasta jak Lublin.
Festiwal Karnawał Sztukmistrzów ma międzynarodowe znaczenie i przyciąga uczestników z całego świata.
I have been highlining for almost 2 years now, and it's just a pleasure to be able to feel like
Highlining uprawiam od prawie 2 lat. To pierwszy raz, gdy miałem liny wywieszone w mieście i to jest niesamowite doświadczenie. Jest tak dobrze zorganizowane, że możemy codziennie przychodzić, grać i występować dla ludzi. Jak tylko pojawisz się na jakimkolwiek spotkaniu highliningu, od razu znajdziesz mnóstwo nowych przyjaciół.
Share this with so many people is very beautiful.
Na festiwalu spotkamy również wyjątkowych artystów, takich jak iluzjonista Patryk Marchwicki.
Iluzją 12 lat, występy uliczne około 8. Uwielbiam dawać radość ludziom. Nie tylko jakby w Warszawie i okolicach, w całej Polsce. Dzieci jakby widzą po prostu, że magia istnieje, ale dorośli też mogą cofnąć się jakby do czasów swojego dzieciństwa i uwierzyć w magię. Mój występ trwa około 20-25 minut. Moja wspaniała, jak zawsze, publiczność może oczekiwać wielu pojawień niczego z powietrza i coś, co na przykład chusta zamienia się w ogóle inny przedmiot. Tak raz w roku przyjechać tutaj na 4 dni jest to wspaniałe, ponieważ ludzie przyjeżdżają z całej Polski jednak i mogą to zobaczyć wszystko w jednym miejscu.
Festiwal Karnawał Sztukmistrzów przyciąga widzów z całej Polski, którzy chętnie dzielą się swoimi wrażeniami.
A na karnawale jesteśmy drugi albo trzeci raz. Bardzo nam się podoba, szczególnie w tym roku przyjechaliśmy z dziećmi, dlatego że wcześniej byliśmy sami z mężem, natomiast tutaj córka z racji tego, że lubi właśnie takie sztuki cyrkowe i różne atrakcje, w tym roku właśnie z dziećmi.
Jak taka jedna pani szła, to chciała stanąć i mi tak serce szybko pukało, że jak ona spadła, to mi prawie wyskoczyło.
Jakoś długo tutaj nie jesteśmy, więc dużo też nie zobaczyliśmy, ale na razie jest bardzo fajnie. To trzeba powiedzieć. Jeszcze się przejdziemy po tej starówce, może będzie coś o wiele fajniejszego.
To jest już chyba drugi raz na tych pokazach wszystkich. Byliśmy w zeszłym roku i jeszcze w zimę tu byłam wcześniej. Bardzo polecamy, są świetne pokazy tutaj. Dużo też widać talentów różnych, z ogniem, chodzenie po linach i bardzo proponuję.
Lublin jest ogólnie bardzo pięknym miastem. Najbardziej mi się podobają te różne występy. Na razie moim ulubionym był taki wczorajszy wieczorny z ogniem, bardzo ładny.
Ostatnie 4 dni Lublin zamienił się w stolicę karnawału, karnawału sztukmistrzów. W przyszłym roku kolejna edycja. Jeśli w tym roku nie daliście rady, zapraszamy już za rok. Dla PepeTV z Lublina Sylwia Płonka.
Drodzy widzowie, jeżeli doceniacie naszą pracę, cenicie wartościowe treści i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube. W ten sposób zawsze będziecie na czas informowani o naszych nowych publikacjach i nie przegapicie żadnej ważnej relacji. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy program, pokażcie to, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszej pracy i pozwala nam docierać do coraz szerszego grona odbiorców. Dziękujemy Wam za każdą subskrypcję, każdy like i udostępnienie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.